Klucz mistrzowski. W tej broszurze znalazło się kilka lekcji Emmeta Foxa, ponieważ została ona stworzona z myślą o tym, by pomagać, by jak najszybciej wyciągać z trudności. Emmet Fox, mój nauczyciel, był i wciąż jest mistrzem w tej sztuce, choć nie ma go już wśród nas. Poprzedni artykuł napisałam Ci po to, abyś osiągnął wszystko, czego pragniesz, w możliwie najkrótszym czasie. Robi się to po to, aby ulżyć każdej sytuacji, która jest nie do zniesienia. Mówi doktor Fox. Skróciłem ten esej tak bardzo, jak było to możliwe. Chciałbym był skrócić go do kilku linijek. To nie jest traktat instruktażowy, tylko formuła, która ma cię wyciągnąć z nieszczęść. Studiowanie wszystkiego jest dobre na swoim własnym miejscu i w swoim czasie, ale nie naprostuje ci twoich trudności. Tylko praca polegająca na podniesieniu i przekształceniu twojej świadomości rzeczy potrafi naprawić problem na zewnątrz. Czytaj często klucz mistrzowski. Czyń to, co ci wskazuje, a jeśli będziesz wytrwały, zobaczysz, jak panujesz nad każdą trudnością. Modlitwa prawdy. Modlitwa prawdy wyciągnie cię z każdej trudności. Jest mistrzowskim kluczem do harmonii i szczęścia. Wszystkim, którzy nie znają największej mocy we wszechświecie, polecam, aby wypróbowali to, co tu przedstawiam, aby otrzymali rezultaty, które potwierdzamy. Bóg jest wszechmocny, a człowiek jest jego obrazem i podobieństwem, i z mocy Boga panuje nad wszystkimi rzeczami. Mówi to doktryna duchowa i musisz traktować to serio. Nie jest to przywilej świętego ani mistyka. Jest to dla wszystkich ludzi. Kimkolwiek jesteś, gdziekolwiek jesteś. Klucz mistrzowski do harmonii jest teraz w twoich rękach. To oznacza, że w modlitwie prawdy to Bóg działa, a nie ty. Twoją jedyną pracą jest usunięcie siebie z drogi, aby Bóg mógł działać poprzez ciebie, który jesteś jedynie kanałem Jego miłości. Dlatego twoje wady, twoje ograniczenia nie przeszkadzają w rezultatach. Nie ma znaczenia, jaką religię wyznajesz. Bóg jest Bogiem, jedynym, a ty jesteś Jego dzieckiem i to mu wystarcza. A teraz sposób modlitwy prawdy. Kiedy znajdziesz się w trudnościach, staraj się przestać myśleć o problemie i zamień myśl o problemie na myśl o Bogu. Zastąp problem myśleniem o Bogu. Nie ma znaczenia, czy to coś bardzo dużego, czy bardzo małego. Nie ma znaczenia, czym to jest.
To, co się liczy, to to, żebyś przestał o tym myśleć. Myśl o Bogu. Nie ma znaczenia, co o Bogu pomyślisz. Przywołuj to, co o Nim wiesz. Że jest wszechmocny, wszechobecny, że jest miłością, mądrością, prawdą, inteligencją. Że jest wszechpotężny, nieskończony. Nawet jeśli wiesz to tylko trochę. Pomyśl o tym ponownie. I myśl o tym za każdym razem, kiedy znowu zacznie cię nękać myśl o problemie. Nie spinaj się. Nie próbuj zgadywać, co się stanie, ani jak Bóg to załatwi. Zostaw to Jemu. Oddaj to w Jego ręce, jak mówimy w metafizyce, i zapomnij o tym. Powierzyłeś swój problem największemu, najmądrzejszemu, najzręczniejszemu specjaliście. Temu, który rozwiąże to w doskonałej harmonii dla wszystkich, ku twojej pełnej satysfakcji. Ale teraz nie wchodź mu w drogę. Nie przeszkadzaj swoją ludzką osobowością. Nie wtykaj łapy, mówiąc zupełnie dosłownie w słowach Zacenta.